No i tu tory obok. To są naprawdę dobre tory. To kolejne piękne miejsce na naszej mapie Niemiec. Sobota, 18 lipca. Tak, pracujemy również w sobotę. Tym razem jesteśmy na weryfikacji Audi A3 dla pana Michała. Kilka aut już sprawdziliśmy po numerze WIN. Część odpadła, część została zakwalifikowana. Jedno auto w salonie Audi gdzieś w okolicach Hamburga już było przez nas oglądane, ale odpadło. To naprawdę wygląda na pierwszy rzut oka bardzo obiecująco.
W tej właśnie budce przebywa nasz sprzedawca. Bardzo sympatyczny facet. Zajęty. Teraz tego nie widać, ale była ustawiona kolejka do tej budki na niego, bo ze trzy pary przyszły tutaj i chciały dzisiaj kupić auto od godziny 10. Siedzi w środku tam jakaś jeszcze rodzinka. Kupuje auto dla córki. Sprzedawca, jak już było powiedziane, bardzo sympatyczny. Wcześniej dał klucze w tak zwanym międzyczasie, bo rzeczywiście tam sporo ludzi. Obejrzeliśmy sobie auto, czekamy. Wyskakuje na chwilę z boksu, zostawił tych ludzi i mówi: co, jak? No w porządku, jazda próbna by się przydała. Aha, okej, no to bierz tutaj tę tablicę, ściągaj z auta, zakładaj i jedź. A tak sam? No a co? No to okej. Jedziemy. Bez papierologii, bez asysty, bez obaw, że pojedziemy sobie od razu do Polski. A tu proszę, jakie widoczki. A tak tutaj na trasie nam właśnie przed chwilą mignęło jedno auto na jeździe próbnej, wzięte przez innych klientów. Nie wiem, czy zauważyliście. Widoczki super. To jest naprawdę piękna okolica. Auto super. To jest naprawdę dobre auto. Pogoda, jak widzicie, super. To jest naprawdę dobra pogoda.
No i tu tory obok. To są naprawdę dobre tory. W odróżnieniu od ostatniej Hondy, gdzie weryfikacja trwała kilka minut, przy tej Audi A3 spędziliśmy blisko 4 godziny. Auto okazało się bezwypadkowe, nielakierowane, dwóch właścicieli, a właściwie to tylko jeden, bo najpierw auto należało do Audi, a potem do osoby prywatnej. Serwisowane tylko w Audi, a ostatni serwis wykonany został 6 lutego tego roku przy przebiegu 57 907 km, a dziś, przypomnę, auto ma około 61 tysięcy km. Niestety klient nie zdecydował się ostatecznie na zakup tego auta. Przy jeździe próbnej wyszło bowiem, że delikatnie, w cudzysłowie, strzela przednie zawieszenie. Co mamy na myśli? Otóż przy skręcie kierownicą, w obojętnie którą stronę, na postoju, czuć było w kierownicy delikatne, ciężko to nazwać, takie trykanie idące z przednich kół. Było ledwo słyszalne i ledwo wyczuwalne, szczególnie podczas jazdy, ale występowało bez wątpienia. Winowajcą były zapewne sprężyny, które poprzedni właściciel postanowił wymienić na bardziej sportową wersję, a dowody tej wymiany można było znaleźć w bagażniku. Pokazaliśmy tę usterkę sprzedawcy. Obiecał się tym zająć, ale na obietnicach się skończyło. W poniedziałek przekazaliśmy salonowi decyzję klienta, że zdecyduje się na zakup auta, jeśli salon wymieni sprężyny na nowe lub na te poprzednie. W każdym razie niepokojące dźwięki zawieszenia muszą zniknąć. Sprzedawca skontaktował się ze swoim szefem i oświadczył, że to sprawdzą, ale sprężyn nie wymienią. Z uwagi na to, że wymagali płatności przelewem i dopiero na miejscu, przy odbiorze auta i ponownej jeździe próbnej, ale już po zapłaceniu, moglibyśmy się na 100% przekonać, czy problem został wyeliminowany, klient zrezygnował i szukamy dalej.